Za cmentarz pan wyjdź.
Wyjdź za cmentarz!
Ty jesteś prowokatorem.
Wyjdź za cmentarz!
O nie, nie, w tym momencie. Dzwonimy na policję.
Ty jesteś prowokatorem. Dzwoń na policję, będziesz miał za mocodawców rosyjskich.
Dzwonimy w tym momencie na policję. Nie będę
Ty. Ciesz się, że nie dostałeś z pięści.
w tym momencie. Nie bardzo pana. Dzwonimy na policję. Ja nie daruję, żeby po prostu ktoś taki w tym momencie miał problem.
Dzwoń na policję, dzwoń.
A pan niech to przestanie nagrywać.
Masz szczęście, że z pięści nie dostałeś.
Ja nagrywam, to ma pan ten dowód.
Interesuje mnie. Ja też nagrywałem, więc to. To jest po prostu. Na szczęście ten pan jest znany i.
Aha. Znaczy wie pan, no ma pan jakieś dowody, rozumiem, że ten...
Jabłonowski ten, prawda, agenturka, także.
Czy jednak podtrzymuje pan wersję, że on ma mocodawców z Rosji, tak?
Proszę pana, z panem przede wszystkim nie rozmawiam, bo pan ośmiesza prawicę w całości, więc jest pan jedną wielką żenadą.
Mhm. Dziękuję. Wojciech, słuchaj, jeszcze raz, znasz tego człowieka?
Nie, obraził mnie, że moi czy mogę coś po rosyjsku powiedzieć? Powiedziałem, nie umiem. A szkoda, że pan nie umie, a pana rosyjscy mocodawcy co na to? Wiesz, w towarzystwie...
Czyli ten człowiek publicznie powiedział, że jesteś, masz to sfilmowane, jak wyprowadzony z równowagi uderzyłeś go.
Tak, że jestem rosyjskim agentem, tak, tak, tak.
Ja jestem świadkiem tego, będę świadczył w sądzie.
Uderzyłem go tak, że mu się nic nie stanie, bo dostałby z pięści, wyskoczyłaby mu szczęka, umiem to robić. Powściągnąłem się. To jest takie uderzenie, nikt się nie obroni.
Znaczy, jedno jest pewne, że broniłeś swojej czci.
Taki swojego honoru. On będzie mnie w towarzystwie nazywać, no...
Zobaczymy, co na to sąd i zobaczymy, co na to policja. On powiedział, że dzwoni na policję.
Niech dzwoni.
No, niech dzwoni. Dziwne, że dzwoni, bo mógłby podejść do pierwszego lepszego tutaj patrolu. Tutaj policji jest mnóstwo. No cóż, no takie wydarzenie też miało miejsce. Okazuje się, że jeżeli ktoś przeciwstawia się obecności WASP-ów w Polsce, jeżeli ktoś współpracuje z Telewizją Narodową, to tak jak Państwo widzieliście, ten pan w cudzysłowie jakoś skądś wiedział, że ja ośmieszam prawicę.
Wiesz, co mnie zdumiewa? Zdumiewa to, że oni mają poczucie bezkarności. Będą bici w mordę za każdym razem, jak przekroczą granicę. Niech sobie nie myślą, że ja będę ich skarżył do sądu o to. Będą bici w mordę za obrazę. Ja mam rosyjskich mocodawców? To jakich on ma mocodawców w takim razie i gdzie?
Powiem ci tak, Wojciechu, ten pan nazwał również brzydko mnie, mówił, że ja ośmieszam prawicę.
Siebie
Jest to stara,
Specjalista od prawicy.
agenturalna bajeczka.
Przepraszam pana Sławomira Wróbla za swoje zachowanie, jakiego dopuściłem się wobec niego 1 sierpnia 2017 roku. Moje zachowanie było tym bardziej niegodne, iż miało miejsce w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego na symbolicznym dla polskiej pamięci cmentarzu Powązkowskim, tuż przy grobie polskiego bohatera generała Ryszarda Kuklińskiego. W ramach przeprosin za mój czyn przekażę darowiznę w wysokości 1000 zł na rzecz Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce. Aleksander Jabłonowski, vel Wojciech Olszański.
Ale...
Mam taką wielką nadzieję, taka jest katolicka nauka o życiu pozagrobowym i dlatego, proszę Państwa, nasz kult Lecha Kaczyńskiego jest kultem katolickim.
Tak.
My się za niego modlimy. Natomiast nie jesteśmy naiwni jak dzieci, nie udajemy.
Chodź do dupy ci na kopie, gnojku.
Czemu? Nie, został. Dawaj, dawaj! No, bo nie mogę tego zbliżyć, bo trzymam statuetki. Ale sami Państwo widzicie, na Krakowskim cały czas coś się dzieje. No i tak to wygląda.
Rzuca się na człowieka, no bydło. To jest bydło. No właśnie. Policja! Policja to pójdzie za nim, nie wołaj dzieciaku.
No i tak to, proszę Państwa, wygląda. No nic, chodźmy, zobaczmy, co tam się dzieje. No tak to wygląda. Zaraz, moment.
Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta!
Poczekaj, zobacz.
Antifaszysta!
Dzień dobry panowie, ja przepraszam, a dlaczego krzyczeliście alerta antyfaszysta? Co to znaczy?
Dobra, my z nim nie gadamy. Dawaj.
No i tak to wygląda.
A czy pan coś wie na temat spółki Srebrna?
W sumie. Półki jak?
Srebrna, jest taka spółka. Wie pan coś na ten temat?
Ja nagrywałem.
Nie, ja nie nagrywałem, bo tylko tamten pan.
Ja nagrywałem, to zaraz będzie na YouTubie.
Proszę pana, może pan sobie na dupie to nagrać. Nie na YouTubie. We łbie wam się już poprzewracało. Tak, we łbach, we łbach.
A jak pan skomentuje?
Pan jest lekarzem.
No tak, jestem lekarzem.
No ale co skomentuje? Świrostwo, co tu komentować?
Chodź, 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 nie patrz na debila. Głów se nastawia.
No nic.
Panowie, czy możecie to jakoś skomentować to, co się wydarzyło?
Nie, nie będziemy z panem gadać.
Okej. No, także tak to wygląda. No, ktoś tę młodzież nauczył, że Jabłonowski i Sendecki to faszyści. No i kto? No, wiemy o tym, że Józef Stalin miał taki pomysł. Właśnie, no opowiadaj, co się działo.
No cóż, szanowni państwo, cóż, dzieci bić, znaczy ich łajdactwo polega na tym, że to jajko gęsie, oni są gnojki i wyzywają, obrażają, a przychodzi co do czego, to się okazuje, że są niepełnoletni. Jak tu bić niepełnoletniego gnoja? Ja poczekam, jak on dorośnie, to będzie 2-3 lata i wtedy będzie się musiał ze starszym panem zmierzyć. A był taki moment, chciałem mu załadować, ale tutaj szanowna pani tutaj bardzo roztropnie zadziałała, tak?
Jak to jest? Bo stoimy sobie z Jabłonowskim, nagrywamy film i tutaj kolega, znaczy nie kolega, znaczy dwaj młodzieńcy z długimi włosami zaczęli krzyczeć alerta, alerta, antyfaszysta.
Ta. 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 Ta.
Nie wiemy, o co chodzi.
Ta.
Myślę, że podejrzewają, że jesteście faszystami, bo pan tak się ubrał, jak gdyby pan chciał komuś przyłożyć.
Prawda? A kiedy, a szanowna pani, czy, tak? To wygląda, żebym chciał komuś
To jest strój do
A poza tym, wie pan, śmierć
tak?
końskiej jazdy.
wrogom ojczyzny to nie jest taki przyjemny
Tak.
No ale co to są wrogom
slogan.
Ale to,
ojczyzny?
Dla mnie to,
Emerytura wrogom ojczyzny?
a chciałaby pani, chciałaby szanowna pani wrogom ojczyzny życzyć zdrowia?
mnie to, ja proszę pana się bardzo tego boję.
Czego się pani boi? Wrogów czy...
Boję takich, co życzą śmierci wrogom ojczyzny,
No życzę.
Kto decyduje, kto jest wrogiem ojczyzny?
bo to jest, kto decyduje, kto jest wrogiem, bo ja uważam,
Wróg, wróg.
Nie, ale kto decyduje, kto jest wrogiem?
że jestem,
Wróg, szanowny pan. Jeśli wróg się, jeśli wróg się, nie, wróg!
Wróg decyduje, czy pan decyduje?
To jest proste.
Poczekaj, może ja będę filmował.
Jeśli wróg robi zamach na mnie, żeby mi robić krzywdę, to jest moim wrogiem, prawda?
ale nie kto jest wrogiem ojczyzny, proszę pana, co i kto jest pana wrogiem.
Nie, nie, no ale kto jest wrogiem ojczyzny?
To bardzo proste, szanowny panie. Wrogiem ojczyzny jest wróg ojczyzny. To jest tautologia, ale to jest bardzo proste.
Nie, nie, ale kto decyduje o tym, kto jest wrogiem?